Na swoim koncie ma. Oto kolejne mecze osiemnastego i dziewiętnastego marca na ligowych boiskach zostaną rozegrane. Widzew L K S i Legia Amica to z pewnością będą niezwykle ciekawe mecze w tej kolejce. Druga liga, wyniki dwudziestej szóstej kolejki rozgrywek. Oto one. A tak przedstawia się sytuacja w tabeli drugiej ligi. Górnik Łęczna na, na pierwszej pozycji, dalej G K S Bełchatów, G K S Katowice na miejscu trzecim. A to druga część tabeli drugiej ligi piłkarskiej. Podobnie osiemnastego i dziewiętnastego marca, czyli w najbliższą sobotę i niedzielę, zostaną rozegrane spotkania w drugiej lidze. Tak to wszystko się przedstawia. Zatem nerwowo było na stadionie przy Łazienkowskiej na antenie Wizji Sport w najbliższą sobotę osiemnastego marca. Punktualnie o osiemnastej rozpoczynamy relację z tego spotkania na żywo, rzecz jasna, tylko w Wizji Sport. Liga Holenderska to kolejna nasza futbolowa propozycja. Wielki mecz Ajax Amsterdam, Twente w niedzielę dziewiętnastego marca o dziewiętnastej w Wizji Sport. W lidze portugalskiej Sporting Lizbona, F C Porto będziecie Państwo mogli obejrzeć w Wizji Sport w poniedziałek dwudziestego marca o dwudziestej drugiej. Za nami początek magazynu.